Jest ze mną dzisiaj Mariusz Błaszczak.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Czy jakieś doświadczenie?
Okej. Ten żółty, tak?
Tak, <laughs> ten żółty, tak, tak.
To jest Honda.
To jest Honda, dokładnie.
Miałem, miałem takie marzenie, zresztą mówiłem to żonie, że kiedy już będę na emeryturze, kiedy oboje będziemy na emeryturze, to może byśmy sobie sprawili taki motocykl, ale nie chodzi o motocykl wyścigowy, tylko raczej taki, żeby można było sobie jeździć i podziwiać na przykład przyrodę, architekturę, żeby można było wjechać w, na, w, te, w te miejsca, w których nie, nie wjedzie się samochodem.
Aha. Mhm. Okej, czyli taki do cruisowania, taki trochę turystyczno, taki.
Coś takiego, tak, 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 tak.
No, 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 no. To jest, to, to jest bardzo fajne. Premier Bielecki ma taki motocykl G S tysiąc trzysta. Potężna maszyna, właśnie taka trochę wyżej zawieszona, z regulacją zawieszenia, ze wszystkimi bajerami, jakie się w ogóle da wymyślić. To coś takiego byłoby fajne, ale tutaj też F J R stoi tysiąc trzysta.
Mhm.
To też takie fajne do właśnie do cruisowania. Może nie aż tak w terenie, ale, ale, ale proszę sobie usiąść jeszcze.
No wygląda dobrze. Można usiąść, tak?
Śmiało, tak? Nawet, nawet konieczne.
Dobra.
Dam kluczyki.
Mhm.
Proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę rządzić.
Włącza się tak jak w przypadku samochodu. Tak, tutaj rozumiem stacyjka.
Jest stacyjka, dokładnie. Yy, tak, tak, ten, ten, śmiało tam trzeba to
No.
yy, przekręcić trzeba w prawo. Yy, docisnąć i przekręcić.
Brawo. No jest.
O, i teraz się kierownica odblokowała. Więc można go sobie postawić.
No rzeczywiście.
Tak. I tutaj go odpalamy, przytrzymując.
Przytrzymując, tak?
Jak jest? Jak się siedzi?
No jest tak, rzeczywiście taka e, postawa, pozycja sportowa.
Aha.
No, wygląda zachęcająco.
No. To jak, jak te najszybsze samochody tak naprawdę można powiedzieć, bo on ma ze trzy i pół sekundy do setki, do dwustu z dziewięć i pół, niecałe dziesięć, no więc tak naprawdę powiedzmy, że to są takie, nie da się tego zwiększyć, już powiedzmy, że e, siła, e, fizyka nie pozwala na szybsze przyspieszanie do stu motocyklem.
Tak. Tylko proszę być ostrożnym, bo bezpieczeństwo najważniejsze.
O właśnie, a jeszcze spytam, wyłączę, wyłączę, o, możemy wyłączyć, dobra.
Tak, tak, wyłączamy. Tu włączamy, tak?
Możemy tu, możemy tu, no, dobra. Właśnie, jaki ma pan stosunek do, może do motocykli to wiemy, skoro pan chciał kiedyś motocykl, a do, na przykład do motocyklistów, jak się zachowują na drogach?
No niestety, szczególnie ludzie młodzi i, i na, używający tych motocykli właśnie wyścigowych, no myślę, że Zbyt mało wyobraźni mają i ryzykują. To jest bardzo groźne, bo to jest groźne zarówno dla nich, jak i jest groźne dla innych uczestników ruchu drogowego, a więc tu trzeba bardzo mocno apelować o ostrożność, żeby nie zrobić krzywdy sobie i innym.
Mhm. No tak. No pewnie, pewnie. A jak chodzi o kulturę jazdy, jak się pan spotyka z tym, jak, czy, czy, czy są kulturalni na drodze, czy nie, czy na przykład kiedyś było lepiej, teraz jest gorzej?
Sądzę, że się poprawiła kultura.
Też mi się tak wydaje.
Zdecydowanie się poprawiła.
Mhm.
No oczywiście pewną nerwowość widać w miastach, w szczycie. Kiedy ja rano jadę, jadę do pracy, też widzę, że, że jest pewna nerwowość. Samochody stoją w korkach, motocykliści korki omijają. No i dochodzi czasami do jakichś rzeczywiście zatargów, że, że ktoś tam ustawił się nie tak, jak, jak należy.
Mhm.
Natomiast widzę postęp. Ja mam prawo jazdy na samochód od wielu lat. Zrobiłem prawo jazdy jeszcze w liceum. Wtedy, za tamtych czasów, można było zrobić prawo jazdy po skończeniu siedemnastego roku życia, więc mam prawo jazdy od bardzo dawna.
Mhm.
Wtedy było mało motocykli, taki wysyp motocykli, to myślę, że tak przełom, koniec lat dziewięćdziesiątych, potem już dwutysięczne, bardzo dużo motocykli, moda na posiadanie motocykli i początki były trudne. Teraz jest zdecydowanie lepiej.
Zdecydowanie lepiej. Jest olbrzymia dostępność tych motocykli. Do wyboru, do koloru. Ja na przykład już tych motocykli w ogóle nie odróżniam. Mamy powiedzmy cztery różne japońskie motocykle i różnią się tylko znaczkami tak naprawdę dla mnie. Ten motocykl jest faktycznie trochę inny i trochę wyjątkowy, ponieważ jest to sportowy motocykl, ale z taką właśnie długą kanapą łączoną. I takich motocykli nie robią już, a jak i robili, to bardzo mało. No i oprócz tego, że jest to Honda, jest to silnik no, mocno odporny i te silniki po dwieście tysięcy kilometrów robią, gdzie, gdzie on ma tylko sześćset centymetrów sześciennych, więc to naprawdę dużo.
O, to rzeczywiście. Rzeczywiście, rzeczywiście.
To też jest niesamowite. A niech mi pan jeszcze powie, jak tak pan sobie zobaczy na niego z, z daleka zejdzie. Jak tak pan by miał powiedzieć, oszacować wiek tego motocykla.
No myślę, że on już nie jest bardzo nowy, no ale jest świetnie utrzymany, to gratuluję, bo, bo to właściciel, powiedziałbym, no tak sobie strzelam oczywiście, że ma z dziesięć lat.
Dziękuję, staram się. No. To trochę więcej, bo dwadzieścia pięć zaraz będzie.
dwadzieścia pięć.
<laughs> Tak.
dwadzieścia pięć. Ja trochę żałuję, że nie ma polskich motocykli. Przynajmniej może są, ale nie, nie są tak popularne.
No, ale tych nowych takich, no.
Tak, tak, nie, nie są tak popularne. Sam pamiętam, mój tata nieżyjący pracował w warszawskiej fabryce samochodów osobowych na Żeraniu.
Mhm.
Tam oczywiście produkcja samochodów, ale zanim kupił sobie samochód, a pierwszy samochód to była Syrena, to miał motocykl i to był motocykl S H L, tak zwana S H L-ka, tak.
Wiadomo. Las. Uuu, to by pan zaskoczył. Wstawię zdjęcie tutaj.
<laughs> To jeszcze, jeszcze go tak przez mgłę ten motocykl pamiętam. Ten motocykl był w Kielcach produkowany.
Mhm.
Jeszcze był taki motocykl W F M, to pamiętam brat, czyli Mustry, i taki motocykl miał, to były warszawskie, warszawska fabryka motocykli W F M.
Tak. Mhm.
A więc były motocykle polskiej produkcji. Potem pamiętam, że też była próba odtworzenia takiego ciężkiego motocykla polskiego marki Junak. I, i taką próbę podjęło D U, właściciel F S O.
O. Mhm.
Nie wiem, co potem się stało z tym motorem. Pamiętam jeszcze z opowieści taty, że, że ten Junak był najcięższym motorem z tej gamy produkowanych motocykli w Polsce.
Mhm. No taki porządny był i metalowy bak i taki to kawał moto, motocykla.
No właśnie, ale zalecam rozwagę, zalecam spokój i odpowiedzialność wobec innych.
Mhm.
Wobec innych tak, żeby nie dochodziło do, do, do tragedii na drodze.
No i też do niepotrzebnych spięć, jakby nie patrzeć. To jeszcze ostatnie pytanko na koniec. Jak tak pan patrzy na ten motocykl, pierwsze skojarzenie, z czym się kojarzy taki motocykl?
No, z wyścigami, z wyścigami.
To konkretny ten.
No, fascynujące są wyścigi motocyklowe. Co prawda no, nie jestem takim kibicem, jestem kibicem piłki nożnej, a nie, a nie sportów motorowych, ale od czasu do czasu, kiedy są relacje, to, to, to też z przyjemnością obserwuję.
Aha, aha.
A więc typowy motocykl wyścigowy. Tak mi się kojarzy, kiedy patrzę na to.
Mhm. Dobra, dobra. To fajowo, dobra. To dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, dzięki.
Szerokiej drogi.
Szerokiej drogi.